Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie o ciekawostkach historycznych naszego miasta. Dzisiaj przyjechaliśmy do Starej Fary. Powiemy Państwu o najstarszym pomniku w naszym mieście. Jesteśmy przy najstarszym zachowanym pomniku w naszym mieście. Pomnik ten przedstawia świętego Jana Nepomucena. Jest on ciekawy z kilku względów. Pierwszy to taki, że święty Jan Nepomucen był Czechem, był zakonnikiem, żył w latach tysiąc trzysta pięćdziesiąty do tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt trzy i co najważniejsze, był spowiednikiem żony króla czeskiego Wacława czwartego Luksemburskiego. Zginął śmiercią tragiczną. Za to, że nie chciał zdradzić tajemnicy spowiedzi, król był bardzo ciekaw, czego spowiada się jego żona. Został pozbawiony języka, a potem zrzucony do Wełtawy w Pradze. Figura świętego Jana Nepomucena, ta najważniejsza, właśnie tam przy moście na Wełtawie stoi, a drugą mamy tutaj w naszym mieście. Na pomniku przedstawiona jest płaskorzeźba ukazująca właśnie męczeńską śmierć świętego Jana Nepomucena i przedstawiająca bardzo charakterystyczny szczegół. Otóż tu, jak widzimy, jest taki jakby wy, wypust i on ma przedstawiać ucięty język świętego Jana Nepomucena. Z tym fragmentem pomnika jest związana taka dość ciekawa też historia, trochę humorystyczna, bo część osób trochę inaczej wyobrażała sobie ten fragment tu przedstawiony na pomniku i bardziej wiązała go <laughs> z pewną częścią ciała mężczyzny. Przejdziemy teraz na drugą stronę pomnika, gdzie fragment pokazywany przeze mnie jest bardziej widoczny i rzeczywiście budzi pewne skojarzenia, o których mówiłem. Tu, jak widać, jest to bardzo do- dobrze widoczne. Warunki mamy zimowe, zima nas nie rozpieszcza. Tu, jak widać, jest to bardzo dobrze widoczne. To ma przedstawiać język, yy, ma to być alegoria do tajemnicy spowiedzi. No ale jak spojrzymy, to rzeczywiście można mieć pewne skojarzenia i od wieku O siedemnastego od czasu, jak figura tu stoi, takie skojarzenia w umysłach ludzkich się budziły. Skąd święty Jan Nepomucen wziął się w naszym mieście? Skoro był Czechem i tak jak już wspominałem, zginął tragicznie śmiercią męczeńską w nurtach Wełtawy. Otóż w wieku piętnastym Krzyżacy lokowali nowe miasto Świecie tutaj właśnie na tym terenie. I teren ten był terenem zalewowym, nawiedzanym praktycznie trzy razy do roku przez powodzie. Święty Jan Nepomucen, oprócz tego, że jest patronem spowiedzi, tajemnicy spowiedzi, jest też z racji jego utonięcia w nurtach Wełtawy patronem od powodzi. Dlatego też ta figura znalazła się właśnie tutaj, miała chronić miasto, miała chronić jego mieszkańców poprzez wpływ, poprzez wstawiennictwo świętego przed powodziami, przed zalewaniem miasta. A powodzie były bardzo tragiczne i w dziewiętnastym wieku powódź, która zalała miasto, stan wody był tak wysoki, że po mieście po prostu mieszkańcy pływali łodziami, co można oglądać na starych zdjęciach w Izbie Regionalnej w Świeciu. Oprócz starych zdjęć, które znajdują się w Izbie Regionalnej w Świeciu, mamy tutaj również na kościele starofarnym wyraźny ślad po powodziach, po tym jak nasze miasto, dawne miasto, było zalewane. Jest to tabliczka z dwudziestego szóstego czerwca tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku, która na murze kościoła pokazuje, jak wysoki był stan wody podczas powodzi. Więc faktycznie można było tutaj po mieście łodziami pływać. Święty Jan Nepomucen, jak widać, niezbyt wiele zdziałał, ponieważ powodzie były do tego stopnia dotkliwe, że spowodowały przeniesienie miasta z powrotem na wysoki brzeg Wdy. Figura w sumie już wcześniej uległa zniszczeniu, prawdopodobnie już na początku wojny, dlatego że została utrącona głowa. Głowa ta była przez całe sześć lat okupacji niemieckiej przechowywana przez jednego z dzielnych, ale nieznanych nam mieszkańców Świecia, ale wiemy, że ktoś ją przechowywał, ponieważ Niemcy niszczyli tego typu pomniki podkreślające polskość, podkreślające przywiązanie do kościoła. W latach osiemdziesiątych dzięki staraniom świętej pamięci księdza Jerzego Kosza fara została odbudowana, pięknie odrestaurowana, również pomnik odrestaurowany stoi tutaj przy kościele i można go dzisiaj podziwiać.